Proszę Państwa, Muzeum Miejskie w Zabrzu, jedna z najstarszych instytucji w mieście, początek rok tysiąc dziewięćset trzydziesty piąty. Historia burzliwa, ciekawa, trudna, ale dość szczęśliwy finał. Proszę Państwa, w tej chwili Muzeum Miejskie w Zabrzu w dniu dzisiejszym otwiera swoją przestrzeń wystawienniczą przy epicentrum miasta przy ulicy Powstańców Śląskich trzy. Tutaj zapraszamy nie tylko na wystawy, imprezy plenerowe w otoczeniu, ale również do naszych pracowni, gdzie nasi pracownicy, historycy, historycy sztuki pomogą Państwu w Państwa dylematach związanych z historią miasta Zabrza. Zapraszamy również do kontaktów i wymiany poglądów. Apeluję również, że jeśli Państwo posiadacie jakieś eksponaty, rzeczy, które wydają Wam się nieprzydatne, to jest to miejsce, w którym warto skierować kroki. Muzeum Miejskie w Zabrzu to instytucja, mam nadzieję, przyjazna mieszkańcom Zabrza. W związku z tym serdecznie Państwa tutaj do nas zapraszam i mam nadzieję, że spotkamy się w dniu codziennym.
Bardzo dobrze się stało, że powstał, powstała nowa placówka kulturalna, właściwie placówka, która będzie salą wystawienniczą, bo to też, oczywiście tu jest też cały zbiór archiwalny Muzeum Zabrzańskiego, ale jest również część ekspozycyjna. Oczywiście nie jest to, przyznam się, artykuł pierwszej potrzeby, niemniej e, takie miejsca jak galerie sztuki, jak muzea, jak, jak miejsca, gdzie, gdzie można prezentować współczesne czy dawne rzeczy są ważne, bo są związane z naszym dziedzictwem kulturowym, z teraźniejszością, a jednocześnie też jest to e, przyszłość, którą naszym dzieciom, naszym wnukom e, przekazujemy.
Dzisiaj po latach doświadczamy tego, że trzeba coś o naszych korzeniach tutaj pozostawić na przyszłość. I dzięki uporowi pani prezydent, pani dyrektor, wszystkim tutaj zebranym coś się dzieje i oby to trwało dalej, żeby to w nas zostało i żebyśmy zawsze o tym pamiętali, o naszej historii.
Szanowna Pani Dyrektor, tak jak powiedziałam, pracy trudnej nie koniec, ale dziś cieszmy się tym, co mamy. Na pewno w centrum miasta oprócz banków powstają inne miejsca, które można odwiedzić, stąd zapraszajmy i zakochajmy się w muzeum. Gratuluję i dziękuję.